A teraz jest lepiej? Siemanko. Nie no, nadal przerywa chyba.
Nie jest źle. Gdyby zepsuła się pogoda, możemy zaszyć się w tej jaskini.
Chyba będzie trzeba streamować przez O B S.
Naprawdę myślisz, że znajdziemy to zaginione miasto?
Wiem, że mnie trochę ponosi, ale ten stary tropiciel mówił, że widział w tych górach ruiny.
Masakiero.
Burza jest coraz bliżej.
Lara, skacz na główkę.
Mamy nie więcej niż dwie godziny.
To powinno wystarczyć. Jesteśmy już prawie na szczycie.
Ale ładnie to wygląda. Na bank się coś urwie albo coś.
Co ty myślisz?
Jesteśmy już blisko Johna. Czuję to. Jeszcze chwila i będziemy na szczycie.
Dobra. Zobaczymy, co tam jest. Podłoże wygląda dość stabilnie, ale trzymaj się blisko ściany.
Dobra. Teraz czeka nas wspinaczka.
Uważaj na spadający lód.
Dobra. Jesteś gotowy?
Do dzieła! Wow! Ile tu poluzowanych lodowych odłamków!
Powoli i spokojnie. Trzymajcie się mnie.
Uważaj!
O nie!
O mały włos!
O nie! Nie, nie, nie! Johna! Trzymaj się!
Nie. Przylgnę mocniej do ściany. Dasz radę przeskoczyć?
Dam radę!
Cholera! Chyba nie dam rady przeskoczyć.
Zostań tu! Wezmę linę i przymocuję ją na szczycie!
Dobra, poluzuję trochę. Jeszcze trochę, Lara. Dasz radę.
Wiem, że dam radę. Buty, czekam, wszystko jest, idziemy. Burza.
Johna! Udało się! Widzę ruiny! O Boże.
Lara! Macie. Mam! Lara! Słyszysz mnie?
Tak!
Podciągnę cię! O kurwa!
Tam! O tam! Szybko! Przerzuć mnie na drugą stronę!
Dobra, zaczynamy. Cholera! Dłużej cię nie utrzymam! No dalej, Laro! Kurwa! Nie! Nie! Laro! Nie utrzymam cię! Lina się ześlizguje!
Nie pierdol, sił nie masz.
Wspinaj się! Wspinaj się! Cholera jasna!
Lawina.
Rusz się!
Zawróć, Johna! Znajdź schronienie!
Co jest? Ej! No i nie przerywa już tak. Ja pierdziu, teraz w Londynie się znaleźliśmy. Aż muszę papierosa zapalić.
W życiu najgorsze jest to, że tak szybko się kończy. Starzejemy się, marniejemy, umieramy. Ale co po nas zostaje? Kości? Proch? A co z duszą? Czy wznosi się ponad naszą doczesność? Wierzę, że tak. Prawda kryje się w wielu mitach i legendach. Prawda niedostępna dla nauki, będąca czymś głębszym.
Rasputin.
Kluczem do życia wiecznego.
Yy, Joanna d'Arc.
Chyba znalazłem następny fragment układanki. Jednak nie jestem jedynym poszukiwaczem.
A to jest ten. Yy, Arka. Przymierza.
Ktoś mnie śledzi, obserwuje każdy krok. Teraz już wiem, że to Trójca. Pradawna, bezwzględna sekta chcąca przejąć kontrolę nad przyszłością ludzkości. Muszę działać ostrożnie przez wzgląd na moją rodzinę.
Ale rzeźnia ty.
Gdyby coś stało się Larze albo Anie, nigdy bym sobie nie wybaczył.
A może ja muszę głośność zrobić inaczej? Czekaj. Lepiej? Lepiej? Przerywa? Przerywa? No nie. Tylko mnie słabo słychać.
Ale masz dużego laptopa.
Lara! To ja!
Anna! O mój Boże, przepraszam. Co ty tu robisz?
Brukowce znowu się do ciebie dobierają, więc przyda ci się towarzystwo.
Kolejne kłamstwa. Śledził cię ktoś?
Śledził? Oczywiście, że nie. O co tu chodzi?
Wydaje mi się, że znalazłam grobowiec.
Chyba żartujesz.
Mit o proroku okazał się prawdą. Tata miał rację.
Laro, twój ojciec był chory.
Nieprawda. Był bliski wyjątkowego odkrycia, zdobycia konkretnych dowodów na istnienie nieśmiertelnej duszy.
Kochałam Richarda i mogłam zostać jego żoną. Życie go jednak złamało. Nie chcę patrzeć, jak idziesz w jego ślady.
Ale Ano, on się nie mylił. Mylili się wszyscy inni. Grobowiec jest w Syrii.
W Syrii? Mój Boże, Laro, nie! To szaleństwo! Zajmij się własnym życiem. Wróć do domu.
Wiesz, że nie mogę tam wrócić.
Ale ta obsesja zniszczyła twojego ojca.
Widziałam coś. Coś, czego nie potrafię wyjaśnić. Teraz rozumiem, co działo się z tatą.
To tylko legendy. Bzdury. Nie idź w jego ślady. Wiesz, gdzie cię to zaprowadzi.
Tylko to ma teraz dla mnie sens. Znajdę grobowiec proroka, Ano.
Czyli wyruszamy na misję.
Hej, właśnie wjeżdżamy w strefę wojenną. Na pewno wiesz, co robisz.
Jesteśmy blisko. W kanionie przed nami powinna być oaza.
Tracisz tylko czas. Nic tam nie ma.
Po prostu jedźmy dalej.
Ty płacisz.
Coś tu nie gra.
To e, tylko lokalna milicja.
Powiedziałeś o mnie komuś, tak?
Zapłacili więcej niż ty.
Ty skur...
Jasna cholera! Co ty? Nie było mowy o strzelaniu.
Zabierz nas stąd!
Cholera! Cholera! Nie, nie, nie! Chłaj!
O, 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 o. O ja. O ja. Nie, muszę przyciszyć. Tak. Powinno być dobrze już. Plecak biega.
Nie ma odwrotu. To musi tu być.
Ładnie to wygląda. Wstrząs mózgu masz.
Tata wspominał o tym w swoim dzienniku.
Ponoć grobowiec proroka ukryto wśród skał nad jednym z zapomnianych miast. Według legendy jest tam oaza, w której złożono proroka na wieczny spoczynek.
Dawaj, podciągaj się, jedziemy. Dajesz, dajesz.
Coś tu jest.
Wstrząs mózgu, pójdź z tym.
Czyżbym trafiła we właściwe miejsce?
Kto to o tej godzinie do mnie pisze? Amelia. Nara.
Niewiarygodne. To jakaś inskrypcja. Nie bardzo wiem, co to może znaczyć, ale to słowo.
Prorok. To tutaj. Tata miał rację.
Dobra, idziemy. Jebać. Tak jest.
Przeprowadził swój lud przez pustynię do oazy.
Mojżesz. No rozwal to.
Ukryte wejście.
Przechodź, jedziemy. Jedziemy!
To niesamowite.
Łatwe, łatwe, łatwe.
Szkoda, że tata tego nie widzi. O nie. Już tu są. Muszę tam wejść.
Masz dragę.
Zakon Trójcy ścigał proroka i jego lud, aż wreszcie doszło do starcia w ich ukrytej oazie.
Przedostać się.
Wow, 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 wow. Viva, wow. Dajesz, Lara, idziesz.
Niech to. No świeć.
Ale skorpiony. Krypta. Home.
Tutaj stoczono bitwę. Armia przeciwko pielgrzymom. Zakon Trójcy. Szlak. O mały włos. Detonują ładunki do wejścia.
Poziom wody muszę podnieść na pewno.
Miejmy nadzieję, że to zadziała.
No i widziałeś jak elegancko. O! Dobra. Płyń, Lara, płyń! Zadławiła się znowu. Na tym byśmy zakończyli tego streama. W komentarzach podajcie, jak się przyjmie. I to chyba będzie dziewiętnasta na YouTubie. Codziennie. Pozdrawiam. Nie zapomnijcie o łapce w górę oraz subskrypcji. I do usłyszenia.